Cześć, witam Cię na kanale Ifs and Whiles, nazywam się Filip Paluch i dzisiaj powiem Ci, czy faktycznie musisz znać język angielski, żeby zacząć w branży I T i czy odnajdziesz się bez tego języka. Także nie zwlekamy i lecimy z tematem. Wiele osób zastanawia się, czy odnajdzie się w branży I T właśnie nie znając języka angielskiego. Niezależnie od tego, czy chce być programistą, testerem, czy kimkolwiek innym związanym z branżą I T. I jest to jeden z czynników, który bardzo często ogranicza osoby, które chciałyby wejść do tej branży, ponieważ nie czują się zbyt pewnie w tym języku angielskim, nie znają na tyle dobrze, żeby w pełni prowadzić na przykład konwersację w tym języku i stwierdzają, że to w takim razie może nie jest to dla mnie, ponieważ mój poziom języka nie jest wystarczający, nie poradzę sobie, nie odnajdę się, jak ja będę rozmawiać. Także obalmy teraz trochę mitów, powiem Ci, jak to wygląda w rzeczywistości oraz na jakim poziomie warto znać ten język angielski, żeby się spokojnie odnaleźć. Musimy zacząć od tego, żebyś wiedział lub wiedziała, jak wygląda w ogóle sytuacja w branży I T. Przede wszystkim większość projektów, które prowadzona jest w Polsce, prowadzona jest dla klientów zagranicznych. Tak wygląda ten rynek. Polska jest po prostu krajem tańszym do wytwarzania oprogramowania. No i tak po prostu się przyjęło, że wiele firm zagranicznych wyszukuje programistów tutaj na miejscu, zatrudnia ich bezpośrednio lub przez firmy leasingowe, czyli tak zwane software house'y, i te projekty prowadzone są tutaj. Dlaczego? Dlatego, że polscy programiści czy programistki są bardzo dobrzy, jeśli chodzi o klasyfikację na świecie, jak również tańsi. Nie da się niestety z tym polemizować. My wypadamy jako Polska nadal jako tani kraj, jeśli chodzi o wytwarzanie oprogramowania, co jednoznacznie nie musi oznaczać, że stawki, które dostajemy, które zarabiamy jako programiści, testerzy czy ktokolwiek inny, nie są niskie. Natomiast na tle Europy, Stanów Zjednoczonych nadal Polska jest, powiedzmy, tańsza i opłaca się tutaj wytwarzać oprogramowanie i realizować projekty. Co za tym idzie, potrzebna jest właśnie znajomość języka angielskiego. W związku z tym, że nawet jeżeli pracujesz w firmie polskiej, w polskim software house, to bardzo często spotkasz się z tym, że prowadzone projekty właśnie w tym software house prowadzone są dla klientów zagranicznych. Znacznie mniejsza część projektów prowadzonych tutaj w Polsce jest projektami tak zwanymi produktowymi, czyli firma realizuje swój własny produkt, zatrudnia programistów i po prostu go rozwija. Większość niestety wytwarza się tego oprogramowania za granicę, gdzie tam powstają startupy, Stany Zjednoczone, czy, czy teraz już Skandynawia, tam też dużo startupów pro-, powstaje i tak dalej. I oni po prostu szukają firm lub szukają programistów, kompetentnych ludzi, którzy wytworzą to oprogramowanie albo będą je po prostu utrzymywać, dlatego trafiają tutaj do Polski. No dobra, więc wiesz już, jak mniej więcej wygląda to wytwarzanie oprogramowania w Polsce, więc w związku z tym, że większość tych projektów prowadzi się za granicę, to często właśnie potrzebujemy dobrą znajomość języka angielskiego, żeby w ogóle w tych projektach pracować. I znowu tutaj mamy dwie możliwości. Oczywiście możesz pracować w polskiej firmie, gdzie masz tylko i wyłącznie polski zespół, a tak naprawdę z klientem nawet się nie komunikujesz, ponieważ robi to menadżer zespołu, robi to osoba, która powiedzmy jest odpowiedzialna za ten kontakt z klientem, a ty już dostajesz gotowe instrukcje, co należy zrobić. Wtedy faktycznie ta znajomość języka angielskiego nie musi być na takim poziomie, że możesz swobodnie prowadzić konwersację. Natomiast jeżeli masz produkt lub pracujesz po prostu w firmie, gdzie masz bezpośredni kontakt z klientem jako programista czy nawet tester, to właśnie tutaj ta znajomość będzie znacznie bardziej potrzebna, ponieważ będziesz musiał, będziesz musiała po prostu prowadzić konwersację z tym klientem. I tutaj oczywiście zaczynają się często schody, ponieważ ludzie myślą, że ich poziom angielskiego jest niewystarczający, że nie poradzą sobie. A prawda jest taka, że kwestia to, jest to kwestia tylko i wyłącznie praktyki. Nie warto się tutaj bać, warto spróbować, ponieważ zawsze każdy zaczyna. I z moich doświadczeń jest tak, że ja też również bardzo się tego bałem, gdy zaczynałem projekt amerykański, gdzie miałem bezpośrednio rozmawiać z klientem. Natomiast po kilku tygodniach, po kilku miesiącach ta komunikacja znacznie lepiej się tutaj poprawiła, znacznie lepiej mi szło i po prostu przełamałem tą barierę. Natomiast wróćmy teraz do tego drugiego etapu, gdzie powiedzmy pracujesz w projekcie, gdzie masz tylko Polaków, a klient jest powiedzmy zagraniczny, natomiast nie masz z nim za dużo kontaktu. I tutaj ta znajomość języka angielskiego może być na podstawowym poziomie, to znaczy czytania dokumentacji, ponieważ większość dokumentacji w I T jest po prostu po angielsku. Nawet nie tyle dokumentacja twojego produktu, na przykład nad którym pracujesz, który rozwijasz, jak również wszelkich bibliotek, z których korzystasz, narzędzi. Większość tych rzeczy jest po prostu po angielsku, więc znajomość chociażby angielskiego na tym poziomie, żeby przeczytać tę dokumentację ze zrozumieniem, jest wymagana. Druga sprawa jest taka, że wiele kursów, które możesz znaleźć w internecie, które może ci na przykład wykupić pracodawca i tak dalej, czy konferencji, też jest często prowadzony właśnie w języku angielskim, więc warto go znać chociaż na takim poziomie, żeby móc taki kurs przejść, żeby móc z takiego kursu skorzystać, czy pojechać na jakąś konferencję i cokolwiek zrozumieć. Dlatego warto się uczyć angielskiego. Więc jakbyśmy to wszystko podsumowali, jak zobaczysz sobie ogłoszenie o pracę, niezależnie czy to programista, tester, czy, czy ktokolwiek inny związany z branżą I T, często zauważysz, że jednym z głównych wymagań pracodawców jest właśnie znajomość języka angielskiego na poziomie komunikatywnym, czyli po prostu na poziomie, żeby być w stanie z kimś porozmawiać, ponieważ nie wiesz nigdy, do jakiego projektu trafisz, dla jakiego klienta będziesz pracować, czy będziesz miała, czy będziesz miał w zespole jakiegoś obcokrajowca, z którym czasami musisz porozmawiać, z którym czasami musisz e, wymienić się jakimiś mailami. Dlatego jeżeli pracodawcy zatrudniają osoby ze znajomością języka angielskiego na poziomie komunikatywnym, znacznie łatwiej jest im potem te osoby przenosić pomiędzy projektami niż osoby, które tego angielskiego nie znają, ponieważ nie byłyby się w stanie w tym zespole czy w ty, u tego klienta odnaleźć. A praca w software house właśnie na tym polega. Polega na tym, że ty skaczesz trochę pomiędzy tymi projektami, w zależności od tego, gdzie jest dane zapotrzebowanie, gdzie dany klient potrzebuje więcej osób, rozwija powiedzmy większy projekt, to tam zostaniesz powiedzmy przeniesiony czy przeniesiona i to właśnie software house żongluje sobie trochę tymi ludźmi, żeby odpowiednio zagospodarować ich w tych projektach. Oczywiście istnieje możliwość znalezienia niszy w branży I T, gdzie znajdziesz taką, taką pracę, nie znając tego języka angielskiego, natomiast znacznie ograniczasz sobie możliwości i nie będziesz w stanie skorzystać na przykład z oferty, która ci się nadarzy, nie będziesz w stanie znaleźć pracy zdalnej u klienta zagranicznego, co też jest często bardzo opłacalne ze względu na wyższe zarobki, ponieważ jesteś zatrudniony czy zatrudniona bezpośrednio u klienta za granicą, a nie w Polsce przez powiedzmy firmę, która cię tylko dzierżawi, tak? Czy, czy tam leasinguje, o to jest dobre słowo. Dlatego jeżeli myślisz o, faktycznie o wejściu do tej branży I T, to warto rozbudowywać te kompetencje właśnie pod kątem języka angielskiego, ponieważ nie tylko spowoduje to, że będziesz w stanie pracować w większej ilości projektów, że łatwiej będzie ci znaleźć pracę, ale przede wszystkim też dla siebie będziesz w stanie porozmawiać z osobami, które są, e, które nie mówią w twoim języku, będziesz w stanie brać udział w kursach, które są na przykład po angielsku, także otwiera ci się naprawdę masa możliwości, które warto potem wykorzystać. Dlatego nawet jeżeli teraz nie czujesz się pewnie w języku angielskim, to po prostu rozwijaj stale te umiejętności i co najważniejsze, nie bój się mówić, mów jak najwięcej, ponieważ to jest kluczem do szybkiej nauki języka angielskiego. Także to wszystko w tym odcinku. Daj znać w komentarzach, co sądzisz, czy faktycznie ta znajomość języka angielskiego jest ważna. Jeżeli chcesz też się dowiedzieć, jak efektywnie uczyć się języka angielskiego, to daj też znać w komentarzach, także rozważę taki film. A mam tu sporo ciekawostek do powiedzenia Ci, jak możesz sprytnie i szybko poprawić swój poziom dowolnego języka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!